Witam serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia materiału o nowiu w znaku byka. Co ten nów yy, by nam miał pokazać, moi drodzy? Przede wszystkim yy, byk to nasze wartości, zasoby, posiadanie, dobre zdrowie, cieszenie się z życia. Byk musi mieć, musi posiadać. Jak widzimy, Jowisz już znajduje się w tym znaku. Dopiero cóż, co, co dopiero tutaj dołączył do znaku byka. Przeszedł piętnastego maja. I no Jowisz to obfitość, czyli pomnażanie. Jowisz to szczęście. Jowisz wszystko powiększa. I ten nów, jak każdy, mówi o tym, że możemy po prostu w nowy sposób zadbać o nasze właśnie finanse, o nasze oczekiwania, o nasze spełnienie. Tutaj możemy zaplanować nasz budżet na cały rok, ponieważ Jowisz będzie w byku przez rok czasu. I ten Jowisz w byku może pomóc nam właśnie chronić te nasze finanse, nasze zabezpieczenia. I przede wszystkim byk to komfort życia, to zabawa. Ale na co chcę zwrócić uwagę podczas tego nowiu? Ponieważ ten nów znajduje się, jak widzimy tutaj w szóstym, w siódmym domu, czyli ta koniunkcja świateł jest tutaj. I o czym to może świadczyć? No przede wszystkim byk to ziemia, to nasza matka natura. I ten nów też się tutaj jakby nam pokazuje, żebyśmy my, ten cały kolektyw, dostrzegli to, co mamy, byśmy to chronili, ponieważ my sobie nawet nie zdajemy sprawy z tego, jak jesteśmy bardzo zależni od tej Matki Ziemi. Bez niej by nas nie było. My jesteśmy tylko gościem tej planety.
I tutaj wszystkie takie łaski, właśnie ten miesiąc maj sprzyja na to, byśmy po prostu cieszyli się tymi darami tej wiosny, tej obfitości, tej zieleni, zapachów. To, co Matka Natura nam wszystko daje. Maj to też jest święto właśnie podziękowanie tej Matce Ziemi za to wszystko, za te wszystkie dary. No, ascendent mamy w Skorpionie, przy węzłach karmicznych oczywiście. I to jest na ascendencie, mamy ten węzeł południowy. Węzeł północny mamy tutaj na descendencie. I właśnie to mówi o tym naszym kolektywie, czyli po prostu nie mamy czerpać z tej ziemi, ten skorpion, tych zasobów, tylko po prostu mamy współżyć z tą ziemią. Musimy się nauczyć być wdzięczni za to, co nam to wszystko daje ta Matka Natura. Ponieważ nie ukrywajmy, ale Pluton, który przejdzie do ryb za ponad dwadzieścia lat, no niestety, ale zwiastuje koniec naszego tutaj istnienia. I wiemy o tym doskonale, że naukowcy już odkryli, że jeśli będziemy żyli w takim tempie przez następne pięćdziesiąt lat, to po prostu nasze życie się tutaj skończy. I Pluton w rybach, no niestety, ale mówi, skoro Pluton reprezentuje masy ludzi i w rybach jest to rozpuszczone, no to zwiastuje po prostu najwyraźniej nasz koniec. I albo my po prostu będziemy wdzięczni tej ziemi, tej naturze, tej planecie, będziemy umieli się cieszyć właśnie z tego, co nam ofiaruje, a nie czerpać tylko więcej i więcej i więcej. Wtedy być może, jakbyśmy to pojęli, zrozumieli, jest szansa na uratowanie, na chronienie tej ziemi. I Jowisz w byku mówi o tym, że to jest ochrona, żebyśmy zwrócili na to uwagę. A my tylko po prostu chcemy coraz to nowszego sprzętu, samochodów, domów, własności. I póki będziemy do tego dążyć, no niestety, ale będziemy okradali tą ziemię.
Po tym nowiu niestety, ale nadchodzi taki bardzo niefajny okres, ponieważ Jowisz już będący właśnie w tym byku, on wykonuje dokładną kwadraturę właśnie do tego Plutona, który jest jeszcze właśnie w Wodniku, ale w retrogradacji. Mars dwudziestego przechodzi do znaku Lwa po tym nowiu i dwudziestego pierwszego wykonuje dokładną opozycję do tego Plutona. I to się dzieje w kwadraturze do tego Jowisza. Cóż to może oznaczać? No dla Polski to powiem tak. Szczęście w nieszczęściu jakieś. Tak tylko to nazwę. I w ogóle ten półkrzyż właśnie by miał takie coś oznaczać. Jakieś szczęście w wielkim nieszczęściu. Zobaczymy, co się wydarzy. Tą Polska, wiadomo, że znajduje się w bardzo yy, pomiędzy, można powiedzieć, prawda? Czyli tutaj niech jej się nie wydaje, że jest graczem, bo nie jest graczem, tylko jest pionkiem. I właśnie stoi pomiędzy jednym a drugim. Wiemy, o co chodzi. Podczas tego nowiu, to takie najgorsze właśnie momenty właśnie, ale to po nowiu, ale to może się już wcześniej zadziać, ponieważ planeta jest bardzo powolną planetą i może zwiastować właśnie już jakieś wcześniejsze takie wydarzenia. Podczas nowiu Księżyc i Słońce ma bardzo dobre aspekty do Marsa, jeszcze w znaku Ryb. Ma bardzo dobre aspekty do Neptuna w znaku Ryb. Do Mar- przepraszam, pomyliłam się. Słońce i Księżyc ma sekstyl do Marsa w znaku Raka jeszcze. I również ten nów ma yy, również sekstyl do Neptuna w Rybach. Ma trygon do Plutona, który jest w retrogradacji. Czyli zobaczcie, jeśli trygon, to tutaj to jest coś pozytywnego. Być może jak ten Pluton yy, retrograduje, to my powinniśmy się właśnie zastanowić, czego my jeszcze chcemy, czy, jakie chcemy mieć własności.
I tak naprawdę jest w ogóle możliwe cośkolwiek posiadać na zawsze. Ale to trzeba po prostu wszystko zrozumieć. Słońce i Księżyc podczas tego nowiu są w dwadzie barana, czyli daje to jakiś początek. Co prawda to jest dwudziesty ósmy stopień dwudziestej ósmej minuty, czyli już końcówka tego byka. I ponieważ to jest dwada barana, to daje taki właśnie podwójny motyw tego początku. I przede wszystkim ten nów wskazuje na to, żebyśmy postawili właśnie na tą samowystarczalność. Czyli po prostu mamy w tej naturze wszystko, co jest nam niezbędne. Tutaj możemy zabezpieczyć te nasze finanse z tym Jowiszem. Merkury już jest w ruchu prostym, czyli po prostu ta komunikacja, biznesy, umowy przebiegają bardzo klarownie, jasno, co tylko i wyłącznie no, pomaga w znalezieniu wyjścia i zabezpieczeń siebie. Byk to zabawa, byk to biesiada. I tutaj podczas tego nowiu widzimy, że to jest siódmy dom, czyli to są relacje z innymi. Możemy naprawić właśnie relacje nie tylko z Matką Ziemią, ale z naszymi bliskimi, w partnerstwach, w biznesie. To jest bardzo dobry moment na takie ponowne zrewidowanie być może tego wszystkiego, co nam nie wychodziło od tych dwóch nowi poprzednich w baranie. Ponieważ tam było to snucie planów, zapisywanie, to sianie, sianie ziarenka. A teraz w tym byku no, mo, będzie działanie. Nów znajduje się w takiej luźnej koniunkcji z Uranem. Czyli Uran to wiemy, że to jest nowość. To jest coś po prostu, co przychodzi z nam z podświadomości. W byku być może odkryjemy te nasze oczekiwania dotychczasowe. Wpadniemy na pomysł, że być może daleko sięgamy, a tak naprawdę mamy wszystko w zasięgu ręki. O czym jeszcze ten nów by mógł mówić?
Merkury oczywiście znajduje się też w luźnej koniunkcji z Jowiszem, czyli tutaj ten pomysł na te zabezpieczenia, na takie spełnienie naszych marzeń jest po prostu klarowny, jasny. Szczęście nam sprzyja z tym Jowiszem i tylko działać. Merkury w kwadraturze do Plutona, w takiej bardzo luźnej kwadraturze. Tutaj może właśnie mówić o takim działaniu, że niektóre na przykład rzeczy musimy pozostawić, co już nam nie służą, by po prostu właśnie zrealizować coś bardziej efektywnego i coś, co będzie nam dawało zabezpieczenie. Być może żeśmy się uparcie czegoś trzymali. No to wszystko po prostu y, będzie miało działanie do momentu, gdy ten y, Pluton wejdzie z powrotem do Wodnika. Czyli to będzie dopiero pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na stałe, kiedy przejdzie. Hmm. Tutaj widzimy, że podczas tego nowiu ten Mars, będąc w raku, no on tutaj jest, nie za ciekawą ma tą pozycję. Tym bardziej, że jest w ostatnim stopniu, czyli ma takie działanie troszeczkę destruktywne i tutaj y, uwaga na nasze ego, żeby nas ego nie przerosło właśnie, jeśli chodzi o relacje, podpisywanie tych umów biznesowych. Tutaj trzeba zwrócić uwagę, czy to jest zgodne z nami, czy po prostu godzimy się na to, bo ktoś tak chce, żeby komuś dobrze zrobić. I tutaj te emocje, no, nawet z tą Wenus, muszą być prawdziwe, autentyczne i w zgodzie z nami samymi. Wenus w raku, która przebywa podczas tego nowiu, ona tutaj jest bardzo delikatna i w raku ona też tutaj szuka takich bezpiecznych sfer dla siebie. Czyli po prostu to jest takie zadbanie o siebie. Takie naprawdę, czy wszystko po prostu współgra z nami, z naszymi właśnie oczekiwaniami. I jeśli chodzi właśnie o partnerstwa, To tutaj y, trzeba by było naprawdę bardzo dobrze wszystko przemyśleć, czy się nie kierujemy emocjami, właśnie ego i czy nie bierzemy przypadkiem y, pod uwagę tylko właśnie tych naszych emocji, a nie tych wyższych wartości, czyli po prostu duchowości drugiej osoby, co kto czuje. Ponieważ ten ascendent jest w Skorpionie, czyli no, to jest takie egoistyczne, czyli jest takie zagrożenie też. Mhm. No i co jeszcze, moi drodzy? No mówię, ten nów bardzo się tak zarysuje tym yy, Polski w świecie. I mówię, to jest takie szczę- szczęście w nieszczęściu. Ten nów też się nie widzi z tym Jowiszem, czyli po prostu możemy jeszcze nie widzieć tego szczęścia. Być może to jest troszeczkę takie działanie, że dopiero przyniesie jakieś korzyści. I tutaj musimy działać właśnie z naszą podświadomością, z tym Uranem, z Merkurym, z Jowiszem, z naszą ekspansją, w to, co wierzymy. Czy to jest po prostu nasze, czy w zgodzie z nami. No i tutaj wiele w partnerstwach yy, będzie nowych takich odkryć. Możemy na partnerstwo spojrzeć z innej strony. Albo tu będzie koniec, albo nowy początek. To jest takie właśnie jedno z dwóch do wyboru. Dla kogo ten nów? Oczywiście no dla wszystkich, jak wiadomo, bo gdzieś mamy tego byka położonego i tam właśnie, gdzie macie ten nów, w jakich domach, tam na takiej płaszczyźnie będzie to się rozgrywało. Te początki i zmiany też. No i oczywiście wszystkie znaki ziemi, czyli Panna, Koziorożec, wy macie to w trygonie, czyli Wam to po prostu sprzyja jak najbardziej. Same byki. Dla Was jest bardzo dobry czas. Jeszcze macie przez chwilę urodziny. Niektórzy. I macie tego Jowisza na cały rok u siebie. Wykorzystajcie go w bardzo kreatywny i w zgodzie ze sobą czasem.
No i oczywiście dla kogo jeszcze? No w sekstylu będą miały ten nów raczki. Macie Wenus, macie Marsa. Dla Was jest bardzo sprzyjający taki właśnie okres, żeby właśnie, jeśli chodzi o partnerstwa, rodzinę, to tutaj bardzo fajnie się pokazuje, że można wprowadzić nową jakość, nową kolorację w tych związkach i poprawić po prostu cały ten stan waszego posiadania, oczekiwania. Skorpiony mają w opozycji, czyli po prostu być może, że coś z zewnątrz do Was przyjdzie, coś, co Wam po prostu pokaże, jakiś wzorzec partnerstwa, rodziny, posiadania, bezpieczeństwa i po prostu zaczniecie działać. I oczywiście rybki, Wy macie tego Saturna, który na pewno Wam pomaga wszystko porządkować, na pewno w zgodzie z Waszym rozwojem duchowym. Na pewno będziecie wiedzieli, jak wykorzystać ten czas i pobyt Jowisza właśnie w tym znaku byka. Natomiast bliźnięta, dla Was ten nów się odbywa za Wami, czyli po prostu Wy dopiero możecie tak po cichutku przygotowywać jakiś plan. Albo jest takie zagrożenie, że możecie nie zauważyć jakiejś szansy, nie wykorzystać. Ale już dwudziestego pierwszego słoneczko przechodzi do Waszego znaku i to będzie Wasz miesiąc. Marsa będziecie mieli w znaku lwa, czyli będzie Wam sprzyjał w sekstylu. I dla Was nadchodzi bardzo dobry moment. I po prostu y, korzystając z podświadomości, ze swojej wiedzy, na pewno też to będziecie umieli wykorzystać w taki właśnie y, cichy, potajemny sposób. Waga. No u Was też to się nie widzi. Ym, czyli po prostu ym, tak można powiedzieć, że na czuja. Trzeba po prostu wyczuć, co piszczy w trawie. Wodniki. No Was powoli opuszcza ten Pluton i Mars przejdzie do znaku Lwa, będzie w opozycji, czyli no tutaj będzie kupa nerw, jakiejś energii męskiej i dla Was y, podczas tego nowiu i ten dwudziesty pierwszy no może się okazać nieciekawy. Jowisz w kwadracie i Mars w opozycji. Tutaj należy zwrócić naprawdę bardzo uwagę, ponieważ ten Mars w opozycji, no to są takie, ktoś będzie chciał Wam pokazać władzę, ktoś silniejszy. No i te dwa miesiące będziecie musieli po prostu jakoś przeżyć i przeczekać i to będzie taki też rodzaj prowokacji, czyli nie dać się po prostu zbić z tropu. I znaki ognia. No właśnie, lwy mają Jowisza w kwadracie, czyli tutaj na pewno przyjdzie taki proces działania, jeśli chodzi właśnie o te zabezpieczenia. Tutaj ta kwadratura będzie Wam pokazywała, że będziecie szukali wiele rozwiązań, sposobów zarabiania, być może nowej pracy, umów. I to wszystko będzie dla Was taki czas działania, yy, intensywny zresztą z tym Marsem, do poprawienia tylko tego swojego yy, bytu i kreatywności z Jowiszem. Yy, czy to będzie właśnie zgodne z Waszymi wierzeniami. Tutaj Jowisz w kwadracie będzie Wam pokazywał, co jest Wasze, co nie Wasze. Strzelce. No, strzelce teraz yy, dla Was też to się nie widzi. Też musicie po prostu tak, na razie jest wielka niewiadoma. Yy, Słońce, gdy przejdzie dwudziestego pierwszego do znaku Bliźniąt, yy, możecie być troszeczkę tacy słabsi, ponieważ to jest takie półrocze, robienie bilansu, ale dostaniecie znów bonus od Marsa ze znaku Lwa w trygonie, czyli po prostu będzie Wam ten Mars sprzyjał do działania, do różnych po prostu akcji. Moi drodzy, czyli zastanówcie się, jakie macie oczekiwania, jak współpracujecie właśnie, yy, jakie relacje są wasze z Matką Ziemią, naturą, yy, relacje z ludźmi. Yy, Co chcecie posiadać? Wiadomo, no, że pieniądze wszystkim ułatwiają życie i to nie jest złe, żeby dobrze żyć i każdy na to zasługuje, tylko po prostu, żeby tutaj nie było, że kosztem innych i kosztem na przykład właśnie tej Matki Ziemi. Tutaj jest fajny początek właśnie do takiej równowagi, do, do takiego sposobu znalezienia, żeby wszyscy byli zadowoleni. Aczkolwiek być może, że te zmiany w świecie, które będą miały miejsce właśnie dwudziestego pierwszego, około tych dni, być może tutaj poruszą nas do właśnie ochrony tej ziemi, do zmiany tego naszego statusu posiadania i cieszenia się po prostu małymi rzeczami, to co mamy w zasięgu ręki. Kochani, to tyle, taki króciutki materiał. Wy najlepiej będziecie wiedzieli, co chcecie posiadać i czego pragniecie, czego Wam bardzo życzę, żeby Wam się spełniło. I do zobaczenia na horoskopach miesięcznych już na miesiąc czerwiec. Wszystkiego dobrego Wam życzę, niech Jowisz Was chroni i spełnienia marzeń. Do zobaczenia, pa pa.